To nagrywam na telefonie na chwilę. Patrzcie, co się dzieje w tym nowym czołgu premium, który dostałem za darmo od twórcy, albo od kogoś tam dostałem za darmo. I patrzcie na to, jak są ludzie w tym. A teraz uwaga, jak podjadę do przodu. Kuźwa, mi się wtedy... O, patrzcie, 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 patrzcie. I uwaga, trzymiemy tak na chwilę. No i co? Co mam wam pokazać? Tam. Patrzcie, w busie czy na działku? W busie czy na działku nikogo nie ma. A jak na przykład, uwaga, cofniemy. I oni się pojawili. No what the hell. Tak są ludzie, jak myślą, że z tego Cip Cip, nowy czołg oczywiście, polecam, nowy jakiś, niemiecki, premium, kosztuje chyba 150 zł, ja go dostałem za darmo. Próba wszystkich modyfikacji, to jest modyfikacja jedna, która mi się spodobała. Bardzo mały Cip Cip, a zobaczmy, jak on strzela, patrzcie, jak potargany cały bok. Nie mogę za bardzo mówić, bo jestem trochę przeziębiony, ale mogę jedynie wam... <clears throat> Dobra, odwołuję ludzie to, co ja mówiłem o tym czołgu. Odwołuję to. Ty, to on umie nawalać, ale przynajmniej się troszeczkę podgrzeje ten metal. Dobra, to będzie taki krótki filmiczek, bo to miałem wam tylko pokazać to. Naprawiło mi się to, mam kilka modyfikacji z tych, parę mam z tego. Już mi się chce ziewać, bo robię to jeszcze przed 22, przez 20, może pierwsza albo druga. Ale porównamy od razu ten czołg z tamtym, co stoi przede mną. Albo nie, mam lepszy pomysł. Pojedziemy gdzie indziej, pojedziemy tam. O, tam na mapie jest taki jeden specjalny czołg. To jest no, oczywiście takie jak to dopiero miażdży, czyli mówiąc wóz, bo on się szybko niszczy. Tylko boki mam niszczyć, on tylko przód i tył. Ale poza tym zaraz wam pokażę.
Nie, nie doleci. A natomiast to ładuje ponad kilkanaście minut. No to nie chcę mi się tego wyobrażać. Mapka jest. To jest War Thunder, jak u Pawła możecie obejrzeć, to takiego youtubera, jak go inni znają. Ja tą gierkę mam już przez kilkaset lat. Może bym powiedział, że przez 6 lat mam tą grę. I dostałem ładny czołg premium, bardzo śmieszny. Mimo że to miała być jakby, jak to się mówi, nowa modyfikacja, która ma wyjść w grze. Jeszcze jedna jest, zaraz wyjdziemy, to mam sporo czasu, to szybko wyjdziemy i wam pokażę. Wróć do hangaru. Zamiast czołgu może jednak... Zamiast czołgu to wam może pokażę samolot nowy. Lotnictwo. Już nie, zaraz, on był. Minutkę ludzi, bo tego jest sporo. O, mam ludzie, mam już ten myśliwiec, który ja prosiłem, chciałem zobaczyć. Pełny bak 15M. Dobra, wejdziemy. Już wam pokazuję oczywiście już powoli ten samolot, ten nowy, który jest, mimo że on nie będzie w GTA, to już wam, nie w GTA, to mówię wam, <clears throat> ma być w War Thunder, tu macie do góry War Thunder. No to co, to jest ten myśliwiec. Koszt niego, normalnie zakup, no to jest około 200.
2100 zł. To jest bardzo szybki pojazd. Maksymalna prędkość to 500, około 600 km na godzinę. Wytrzymałość prędkości, jak lecicie w dół, no to jest około 1100. I to sobie akurat chcę jeszcze sprawdzić dokładnie, czy mnie nie kłamią. Ponieważ to zależy też w sumie od tego, jak wygląda ten myśliwiec. Teraz może będzie widać to przez ten. <clears throat> Chyba nie będzie tego widać. Dobra ludzie, ja to wam kończę, bo to wam od razu pokazałem. Pod koniec może nagram to, ale jeszcze nie dzisiaj, więc dziękuję na chwilę za oglądanie i łapka w górę, jeśli chcecie, żebym robił wam testy takich myśliwców od armii czy lotnictwa, właśnie jak teraz. Więc siemanko.